Jestem w ruchu, to nie muszę się poddać, kurwa. To tak gadasz, kurwa.
A to ty Kukiego słuchasz.
Nie, nie pchaj mnie.
Poddaj się, no teraz nie jesteś kurwa w ruchu, no.
Poddaj się.
Ja byłem w ruchu, kurwa. Porwali mnie, porwali mnie, goń go, goń go, on będzie ci podawać, bo wysiada już.
Poddaj się, poddaj się.
Widzisz, wysiada, wysiada, wysiada.
Wenus, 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 Wenus. Wenus.
O, ale ból.
Wsiadaj, pakuj się, pakuj, pakuj się, bagaj, bagaj, bagaj.
Od razu ci mówię, że jak kapełka nie pomagać, to ci znowu strącę.
Pakuj się, kurwa. Też się pakuj, to napakuj się.
Tutaj?
Za tym, za tym, za tym. I tutaj, i tutaj, i tutaj.
Dawajcie, tu się będziemy znać. Tu?
Patrz jak niszczy, patrz jak niszczy, kurwa.
A kto jest w twojej aparcie? Heavenek?
Nie wiem, jakiś zjeb, kurwa.
Ty do mnie, kurwa, gadasz? Pytam się, kurwa. Co ty powiedziałeś do mnie?
Słyszysz.
Co ty powiedziałeś, kurwa, się pytam?
To co słyszysz.
Kim ty jesteś, kurwa?
A to jest ten budowlaniec znowu, fajnie.
Ty, kurwa, jesteś.
Dobrym człowiekiem.
Nie wiem. Takiego nie ma.
Możesz loda robić tą apertą.
Policja, ty, jeszcze jakbyś się...
Ja pierdolę, to ten zjeb. Ja pierdolę. Ja mam cię na hita.
Patrz, patrz jak jest ruchany teraz. Czy on...
<laughs> Widzę właśnie.
<laughs> Jeden dzwonem jest ruchany.
Klamy nie mogę wyciągać. A co on robi? <laughs>
Niech jedzie za nami, my go na sklepie wysiadamy, na sklepie wysiadamy.
Klamy nie mogę, klamy nie mogę, klamy nie mogę.
To napad? Nie. Chciał się nie poddać.
To tam?
Nie udało się. Loe nie udało się, kurwa.
A to nie jak ja kieruję.
Co to jest?
Loebedoe nie udało się.
<laughs> To jest Konor.
<laughs> Leszczu jebany.
Poddaj się. Wariacie, kurwa, nie szanujesz życia.
Co ty gadasz? Jak jestem w ruchu, to nie muszę się poddać, kurwa. To tak gadasz, kurwa.
A to ty Kukiego słuchasz.
Nie, nie pchaj mnie.
Poddaj się, no teraz nie jesteś kurwa w ruchu, no.
Poddaj się.
Ja byłem w ruchu, kurwa.
Nie byłeś w ruchu.
Byłem w ruchu.
And the hall.
Poddaj się. Hände ho!
Ale dobra, to ja sobie furę zamknę już. Dobra, no i co zrobisz, kurwa?
Ręce do góry, ręce do góry, kurwa, żadnych sztuczek.
Kurwa. O, ale ja muszę na szpital, no.
Żadnych sztuczek.
Ręce!
Podnieś te ręce do góry, ziomek, co ty robisz?
Ale ja leżę, nie mogę podnieść, nogę mam złamaną.
Ręce do góry.
O, kurwa, jak mnie potrącił.
Pomagam ci. Dociskam ci kolanem.
O, kurwa.
Lewa, prawa.
O, boli. Nie będę ci otwierał aperty, kurwa, pojebało cię.
Ale mamy apertę w jakiejś nocy.
A ja sobie sam, kurwa, otworzę.
No otwórz mi, ja będę prowadził apertę.
<laughs>
Nie masz prawa tak zrobić.
Czemu?
Ona nie ma klamek, ona jest specyficzna, wiesz, tylko na klucz działa.
A czemu od tygodnia lata?
On nie może w tym chodzić, kurwa.
No wiem, a on mówi, mi się kurwa nie chce, pierdolę, jestem wagosem.
Jak mu się nie chce, no to zaraz będzie mu się chciało, kurwa.
Brałem.
Kurwa się przebrał.
Dostałem spam jeepsów.
Biorę rozbieg 3 metra i jeb ci w klatę.
No kurwa, musiałeś, prostytutko. No i LSPD, wsiadka.
Pomocy, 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 Walozek, pomocy!
Oj tam, oj. Nie.
Pomocy, Walozek, no oni mnie porwali, kurwa!
Panowie, wypuśćcie ich.
Porwali mnie, goń go, goń go, on będzie ci podawać, bo wysiada
To?
Poddaj się, poddaj się.
już. Widzisz, wysiada, wysiada, wysiada.
Wenus, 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 Wenus.
Daj mi tych zakładników do Audi, szybko!
Ja pierdolę, <laughs> to ja spierdolam.
Wenus!
A on wyparował, kurwa, jeden.
Walozek, I need pomoc, pomocy, porwali mnie, jestem w stroju budowlańca, pomocy!
Dobra.
Tak was dorwał, kurwa, dorwał was, dorwał was.
Kieram ci kierowcę. Nie dorwą tirana, nie dorwą tirana.
Ja pierdolę, ale kurwa, co ty się boisz? Wiedzie.
Dorwał was, dorwał was, dorwał, o, dorwał.
No kurwa, by się nie zdziwił.
Kot czarny nałóż, kot czarny, kot czarny! Aha. <laughs> Dobra, git. Słyszeliście, kurwy, stop w drodze. Ale drift, ale ty dobry jesteś, o pierdolę. A i teraz siup, pa. Pierdolisz się w słup, pa. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
No czemu wy tego napadu nie robicie?
Free, free.
No, bez kitu, młodziutki, free.
A, bo cię policja goni, ho. No.
Oj, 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 o, ale ból. Przecież boli cię, kurwa, wjebałeś się w to. O, potrącił obywatela. O, o.
O! Kot czarny! Kot czarny!
Ale już jest kot czarny na nich, kurwa.
Kot czarny! To czerwo, to jeszcze ten, kurwa, no,
Ale czarny jest najwyżej, czarny jest najwyżej.
no wiem.
Będzie to sportowo bombił, to jest...
On mnie bombi tym sportową, co on też może.
On nie może. On może, wiesz, policja może bombić, dziewku.
Kurwa, ja go mogą teraz spitować, bo wyjechał za miasto.
Oni już go mogą w mieście na czarnym, kurwa, bombić.
Pit za pit.
Dobrze, dobrze, dawaj, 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 dawaj. O, ale ból.
Ała.
Halo.
O kurwa!
O nie wiem, toksyna.
Celuję do zakładnika, celuję do zakładników.
O, komuś... Auto się komuś kopci, auto się...
O, ale ból,
Paweł, Paweł, Paweł.
Celuj do zakładników, celuj.
No dobra.
ale ból, o, ale
Celujemy, kurwa.
No
Celujemy do nich.
ból, ale ból, yeah.
rozpierdalajcie ich!
Mamy zakładników.
Pierdol.
Ale ból, yeah, pierdolę, ale ból.
Celuj cały czas do nich.
Kurwa, boli, mnie boli, a ciebie ręka mnie boli, kurwa.
Wyciągam cię z pojazdu, kurwa.
Kurwa, paznokieć złamałem, paznokieć złamałem.
Rozpierdalać! Rozpierdalać!
Paznokieć złamałem, kurwa.
No, do widzenia.
Śmieciu. Mogę iść za wolny odjazd, nie wypuszczać, nie?
Panie. Dobra, kurwa, panie.
Temat jak to wygląda.
Dobry.
My chcemy być
Dobra, to odjeżdżam.
Mamy zakładników, chcemy wolny odjazd, naprawiamy sobie audicę, odjeżdżamy stąd.
Odjedź.
Krótka piłeczka.
Za wszystkich
Strzelaj, kadet, jak ci się nie poddają. Strzelaj, strzelaj, kadet.
Naprawki na pojazd.
No mu kadetowi, żeby się nie bał strzelać do nich, kurwa.
Dobra,
o, wysiadkę robią, wysiadkę robią, wysiadkę
Zgadzamy się, możecie naprawić auto.
Naprawiam sobie.
Ale bojówkarz, kurwa, ja pierdolę.
Naprawiacie?
Co tam, loebedoe? Co nam?
Kurwa, ja spierdalam.
Loe, wiesz, że cię złapią, nie? Złapią cię, aha, złapią.
Odjedźcie, ostatnie ostrzeżenie.
Kurwa, policjant.
Siatka, odjeżdżamy.
No rozpierdol.
Ej, odjechał, odjechał!
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Pakuj się, pakuj, pakuj się, bagaj, bagaj, bagaj. Pakuj się, kurwa. Też się pakuj, to napakuj się do audicy. Pakuj się, kurwa.
Pagani,
Pakuj się, pakuj się.
Dawajcie,
dawajcie chłopaki, lecimy.
Kto to jest w tym białym?
Nie wiem, jakieś zjeby nas kurwa ganiają.
Dawaj, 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 dawaj.
Ale ma perta dała.
Ja entry robię, ja entry robię. Zatrzymaj się, przyhamujesz trochę tam.
Dajcie X-Gamera, dajcie X-Gamera, dajcie X-Gamera.
Ej, najważniejsze to musimy na sekwencję dojechać.
Ile ich jest?
Z tyłu driver.
Ferrari, tylko Ferrari, dawaj.
Tam jest chyba.
No mówię, że jest sam, no co już się...
Napierdalamy go tu, na moście?
Możemy. O. Wypadł.
Ja to robię, ja to robię.
Dawaj teraz.
Dajcie mi X-Gamera tylko.
Weź mi drogę, to ci pierdolę.
Dajcie mi X-Gamera. Da mi ktoś X-Gamera, czy mi nie da?
No ale ja nie mam X-Gamera właśnie.
A masz X-Gamera?
Nie.
A Loe ma X-Gamera? Ja potrzebuję
Ja ci nie dam, ja kieruję.
No i gdzie ty jedziesz? Mówię uliczka Paleto, a ty co robisz?
Ja jadę na ten offroad, gdzie się ostatnio rozjebali, jak ją K5 uciekałem.
Ja nie pamiętam. A to ja mogę wysiąść tutaj gdzieś i ja wysiądę, sprzedam entry i wejdę do bagaja, tylko się postaram. Tylko mi powiedz kiedy i nie odjeżdżaj. A już dojechali, no to. No ale to podejdź pod garaż, ja sobie wezmę M4 i ucieknę. Podejdź pod garaż.
Kurwa, w jakie my trasy pojechali?
Podejdź pod garaż, Loe. Garaż tam.
Garaż od holowni. Ktoś do mnie wsiądzie i ja będę uciekałem czwórką. Dobra? Więc jedź tam. I wam trochę zdejmę policji. Wciul to, że będę poszukiwany i tak ty jesteś.
Ale co my chcemy zrobić? Co my chcemy zrobić?
Toksyna, ty do mnie wsiadasz do M4. Ja biorę Ucieknę, bo już uciekłem.
Ty nie uciekniesz.
Raz.
A jeżeli nie dam rady wsiąść?
No to nie się nie przesiada. Ja sam biorę M4 i wam biorę obron. Będę pitował M5 albo M4 wezmę.
Chyba że ja biorę pandema.
To wiesz to, szybko, czekaj, ja wyciągnę, podjedź tam, jedź tam szybko.
A ja ich na Maxa gubię.
I dobrze. Nie, nie gubisz.
To nie gubisz. Loe, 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 zawróć się na te... W uliczkę tu wjedź, nie wiem tym Loe. Ich jest dwóch.
Dobra, tutaj, tutaj, tutaj.
Tak, ich jest dwóch, Loe.
Tutaj?
Za tym, za tym, za tym. I tutaj, i tutaj, i tutaj.
Siatka, wsiadaj, wsiadaj! Szybko, szybko, szybko.
Jedź, jedź.
Podaj się, podaj się.
Na sportowo.
No, sportowo.
<laughs>
Ja ci zawsze potrafię poprawić humor. Sportowo.
Kurwa, U1, U1!
No chyba cię posrało.
No nie.
Ich jest ile tam z 10 ich było?
Tam było trzech i tu jest jeden, czterech.
No a ona spituje. Loe. Musisz. No i nam już siada B2 dzwon.
To jest B2 dzwon. Loe, dajesz radę.
Loe w formie, Loe w formie. Dawaj, Loe. Jak coś wysiadamy i prujemy do niego i bierzemy Ferrari.
Ta. Ta.
Dobra, rozbiegamy się. Zara. Wjedź na tartak i się rozbiegamy.
Dawajcie, tu się bombujemy z nim. Tu?
Bagaj, bagaj! <laughs>
Jedź, jedź, jedź. Ja pierniczę.
To kneta została!
To chyba ci posrało. My już nic nie zrobimy. Tam się fight. A ty zamiast wysiąść, to ty nie wiem, co ty robisz.
Mati, kurwa, też do mnie wsiadł.